Cześć, z tej strony Mariusz. Witam Cię w tym specjalnym świątecznym nagraniu. Chciałem w nim zrobić takie krótkie podsumowanie tego roku i dać Ci kilka wskazówek, które możesz wyciągnąć teraz na okres świąteczny, jeżeli chodzi o zmianę sylwetki, no i na przyszły rok, jak porządnie zacząć, jak zmieniać sylwetkę, jak zrobić formę, czyli te tematy, które Was najbardziej interesują. Po pierwsze, zanim przejdę do konkretów, chciałem Ci podziękować za to, że mnie oglądasz, że komentujesz, że jesteś, że w jakiś sposób dajesz znać, że to, co przygotowuję dla Ciebie, jest ok. Więc teraz możesz dać znać, łap, dać łapkę w górę. <laughs> To wtedy będzie ok. Nie, no, ale możesz dać. Zawsze łapka w górę jest w górę. <laughs> Łapka w górę jest fajna. Łapka w górę jest fajna. E, taki jest właśnie okres świąteczny. To jest dla mnie też taki czas podsumowań. Jeżeli oglądałeś wiele moich nagrań, czy gdzieś Facebooka, to mogłeś zauważyć, że bardzo dużo jeździłem po szkoleniach. Tych szkoleń to było prawie co tydzień, co dwa tygodnie jakieś weekendowe szkolenie. Było dużo, now, dużo nowej wiedzy i teraz powoli tą całą wiedzę zbieram i udostępniam Wam nowe nagrania. Mogłeś też zaobserwować, że było bardzo dużo różnych metamorfoz, takich, gdzie ktoś mówił, o kurde, jak to jest możliwe? Trzy miesiące, sześć miesięcy, rok gdzieś tam. Mega, mega metamorfozy różnych osób. Wiele osób w nie, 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 nie wierzyło. Musiałem, nagrywałem wywiady z tymi osobami, <laughs> żeby, żeby zobaczyć, tak, to jest ta osoba, to jest Damian, to jest Dominik, to jest kolejna osoba, rozmawiam z nimi, oni nie są jacyś tacy, nie wiem, internetowi, istnieją, tak, normalnie mówią i, i to w ogóle, to w tym roku było, nie wiem, kilka takich wywiadów fajnych. Może puszczę Ci teraz kawałek takiego wywiadu do chwila takiej motywacji, żeby zobaczyć, co może dać Ci zmiana sylwetki, żeby Cię fajnie zmotywować.
Mówię, samo to, że idę na siłownię, zaczynam ćwiczyć, jak ćwiczę, te fajnie żyły mi wychodzą, to mówię, to jest fajnie, mega, mega, me, me, mega motywacja, nie?
No, to jest naładowane.
I fajnie ludzie do ciebie podchodzą, mówię, kurczę, co ty, mówię, zrobiłeś? W Anglii mnie właśnie trener zapytał, mówi, ty tak, trener, po, podkreślam, trener na siłowni podszedł do mnie i się pyta, co zrobiłem, że tak w krótkim czasie schudłem, nie?
No. Trener na siłowni, tak? Do Ciebie, co tam to... Mhm. No, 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 żeby...
A mówię, no nie, no to właśnie wynająłem sobie trenera z Polski i tak dalej.
<laughs> Innego.
Ja mówię, pracuję, on, pra, pra, pracu, pracujemy online i tak dalej.
No, jak to musiał się wkurzyć, co? Mhm.
Wiesz, no to dla mnie to było dziwne, że już się trener mnie zapytał takie rzeczy i jeszcze mi wyjechał z podtekstem, czy sobie operację na żołądek nie zrobiłem.
No, no. Aha, no tak.
<laughs> No to mówię, o kurde, no nie, no słabo.
E.
Bardzo mnie motywowało, jak mówiłeś mi, co, miesiąc, co tydzień mi wysył, ka, ka, mówiłeś mi, żebym tam wysłał ci pomiary, będziemy patrzeć.
Mhm. Mhm.
I jak ja co tydzień mierzyłem się i patrzę, kurczę, tu mi poszło, tu mi zmalało, talia mi zmalała, mówi waga, kurczę, prawie na początku to ja prawie, wiesz, tam kilogram i cały kilogram co tydzień spadałem, mówię, kurczę, to tak mega motywowało do dalszej pracy i co, co tydzień się mierzyłem, ważyłem, to jest mega motywujące właśnie jak, jak schodzi i to jest, i to jest właśnie też kluczowe, Pomiary, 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 nie?
No, to właśnie jest, no. No, no, no. To, no właśnie. To, że widzisz efekt, nie? Że to, że jest cały czas, to idzie.
To widzę, że i właśnie to jest właśnie to.
Bez tego to, to, to by nie dało rady, nie?
Ku dobremu.
Tak fajnie.
Dokładnie, jest mega motywujące to. Właśnie te pomiary, nie?
Mhm. Jak widzisz z tego krótkiego fragmentu nagrania, zmiana sylwetki nie jest taka trudna. Mimo że pojawiają się problemy, tak? Czy to, tak jak Damian wydawał dużo kasy na suplementy, wcale niepo-, niepotrzebne niektóre, czy próbował wielu rzeczy na własną rękę, jakoś układać dietę, jakąś dietę tam z internetu i też mu nie wychodziło. Jak zaczął robić to poprawnie, to efekty były super. Widzisz też, że dzięki regularnej opiece, regularnemu prowadzeniu, monitorowaniu efektów, te efekty mogły być takie spektakularne. I tutaj jest jeszcze taka jedna moja mega ważna wskazówka. Ucz się od osób lepszych w dane, z danego tematu, wzoruj się na kimś, daj się komuś poprowadzić, nie rób y, tego wszystkiego sam. I zawsze warto mieć kogoś nad sobą, kto nas skoryguje, kto nam coś poprawi, da nam wskazówki, niezależnie na jakim etapie się jest. Im jesteś bardziej początkujący, tym wydaje mi się więcej tej pomocy potrzeba, ale nawet jak jesteś y, już jakiś średnio zaawansowany, to zawsze ta pomoc się przyda. Nawet można patrzeć na mnie. Teraz jeżdżę po wielu szkoleniach, uczę się nowej techniki i wyobraźcie sobie, trener, tak, jestem trenerem, który idzie na trening do innego trenera, żeby go jeszcze skorygował. Mimo że na przykład trenuję z Martą na treningach i ona czasem mi daje wskazówki, to jak uczę się czegoś nowego, uczę się albo chcę poprawić technikę, bo nie jestem idealny i <laughs> mam wiele rzeczy do poprawienia, w tym momencie właśnie się na tym skupiam, to idę na trening do trenera, płacę mu pieniążki normalne za trening i trener mnie koryguje. I wiecie co? I popełniam błędy. I właśnie to jest w tym, dojrzałem do tego, żeby jakby cały czas szukać pomocy od kogoś w danym temacie, bo ktoś się lepiej zna na technice, bo ktoś więcej tutaj, nie wiem, w przysiadzie bierze i tak dalej, ktoś jest lepszy z mobilizacji ciała. Ja nie jestem alfą i omegą i wydaje mi się, że większość z nas nie jest taką alfą i omegą. Nam się tylko często wydaje, o, tacy jesteśmy super, a ja bym to zrobił lepiej. Tak jak czasem jakieś komentarze e, moich metamorfoz ktoś mi pisze, o, albo niemożliwe, albo za słabo, albo za mocno. My tak lubimy, takie ego mamy, że my to po prostu wiemy. Ale wiecie co wam powiem? Często nie wiemy, często nam się wydaje. I mówię, nawet ja jako trener idę do trenera czasem, żeby mi skorygował pewne rzeczy. Więc to jest mega ważna wskazówka dla was. Uczcie się od lepszych w danym temacie, od bardziej doświadczonych w danym temacie i nie, nie żałujcie na to kasy. Bo ja teraz też dużo wydaję właśnie na czy jakieś masaże, czy czasem fizjoterapię teraz, żeby skorygować pewne rzeczy, czy właśnie na treningi. I wiecie o co chodzi? Chodzi o to, żeby robić coś lepiej, tak? Do tej pory robiłem coś, jakąś technikę na przykład samemu, ale nie widzę siebie na przykład od tyłu, nie widzę siebie z boku.
E, I pewnych rzeczy nie, nie zauważę, tak? Więc teraz, ucząc się czegoś, czerpiąc wiedzę od innej osoby, robię to po prostu lepiej. I według mnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby to, co robicie, robić lepiej, żeby sprawiało wam większą frajdę, żebyście mieli większą wiedzę i tak dalej, i tak dalej. Więc dość już moich wypocin. Teraz pokażę wam jeszcze część wywiadu z Dominikiem. Zobaczcie, jak szybko można się zmienić, jak można się zmotywować do tego. Myślę, że tutaj ten kawałeczek też wam da fajnego kopa.
Widziałem też transformację Damiana, tak, na YouTubie.
O, czyli to no. Ty masz bardzo, znaczy bardzo podobną, bo właśnie macie podobną yy, sylwetkę, podobnie zaczynaliście, wagowo też.
Mhm. I to mnie zmotywowało i pomyślałem sobie tak, jeden gość dwa i pół miesiąca, Damian tam chyba cztery miesiące, tak, miał, czy tam trzy cztery miesiące mi to zajęło. No, patrzę, tam dużo osób pisało, że to jest niemożliwe, że się nie da. No ja, da się, no, tylko to zależy od genetyki dużo, tak? I chciałem, chciałem sprawdzić, czy ja też będę w stanie i pomyślałem sobie, dobra, na te trzy miesiące sobie kupię u Ciebie pakiet i tak w sumie brałem jakieś odżywki, wydawałem pieniądze na jedzenie, to mówię, odżywki mi, mi potrzebne, będę pilnował diety bardziej, no i zobaczę, jak to będzie, tak?
Tak, no oczywiście. Czyli najbardziej cię zmotywowało zdjęcie, znaczy zdjęcie czy wywiad też, tak?
Najwyżej, najwyżej zrezygnuję.
Oglądałeś zdjęcie, wywiad, czyli inne osoby.
Zdjęcia, wywiad yy, i w zasadzie wiedziałem tak, i tak ćwiczę, i tak yy, robię sobie jedzenie sam, długo to trwa i nie, nie będę poświęcał na to większą czasu, większą ilość czasu niż poświęcam, tylko tyle, że po prostu będę musiał współpracować, tak, z tobą, czyli będziesz mi yy, doradzał, co mam robić, w jaki inny sposób to robić, no i tyle.
To jest, to jest super, bo tak to powinno funkcjonować. Po to są te wywiady, po to jest teraz wywiad z tobą, żeby ktoś go zobaczył, popatrzył, zmotywował się, że może, chociaż oczywiście nikomu nie zagwarantuję, że on w takim samym czasie, tak jak ty, bo tak jak mówisz, genetyka, różne predyspozycje i tak dalej, ale że to jest, y, wiele osób, jak się odpowiednio zaangażują, to może mieć takie efekty i to nie jest żadna ściema. Tak, i oni się motywują, oglądają i zaczynamy działać.
Mhm.
No tak jak ty zacząłeś. A teraz ty innych motywujesz po kilku miesiącach.
No i po...
To jest super, tak, że wiesz, to się nakręca cały czas.
Mhm.
Więc jak widzicie, nie jest to takie trudne i czasochłonne. Wielu z Was katuje się nie wiadomo jakimi dietami, odmawia sobie wszystkiego, jest straszny rygor. Oczywiście pewien rygor, pewne odmowy sobie, coś trzeba sobie odmówić czasem, ale to nie może być takie hardkorowe. I tu jest właśnie kolejna wskazówka dla Was. Nie popadajcie w skrajności, żyjcie w normalny sposób, albo prawie normalny, bo powiedzmy, no, ludzie fit może nie są do końca <laughs> jako tak przeciętny Kowalski, ale nie wiem, jak teraz, o, teraz będą święta.
No to chy- chyba będziecie jedli normalne, tak, obiad, normalne posiłki w święta, czy będziecie brali swoje pudełeczka? No raczej chyba nie, tak? Więc trochę takiej normalności. Teraz jest czas świąteczny, trochę wyluzowania. Zacznie się nowy rok, znowu przyciśniecie mocniejsze treningi i tak dalej. Wszystko ma swój czas. Według mnie teraz jest czas wyluzowania i takich momentów w Twojej diecie też trochę powinno być, więc nie powinno być po prostu żadnych skrajności. Ucz się tego ode mnie, na moich błędach, ale nie polecam Ci się uczyć na swoich. I teraz jeszcze Ci dam mega, mega sekret. Wiesz, czym oni różnią się e, od te osoby, którym się udało, od tych, co się nie udaje, albo nie mają żadnych efektów? Tym, że oni zaczęli. <laughs> To był sekret straszny. Nie, no, chodzi o to, że prawidłowo zaczęli. Prawidłowo zaczęli to robić. Już to często powtarzałem w swoich nagraniach. Często źle zaczynacie, wchodzicie na jakieś hardkorowe diety, zaczynacie trenować nie wiadomo ile, nie potraficie tego stopniować. Więc prawidłowy start to jest coś, czego często Wam brakuje. I te moje metamorfozy, przemiany, które Wam pokazuję, te super efekty, to jest po prostu prawidłowa kolejność i prawidłowy start. I widzicie, mimo wszystko, że były osoby, które miały trudny start, bo ta sylwetka nie wyglądała najlepiej, to i tak dawali radę, bo robili to odpowiednio. Więc niezależnie od tego, w jakim momencie jesteś, czy się teraz objadłeś ciastkami i jesteś zdesperowany, że już nic ci nie wyjdzie, czy cokolwiek teraz robisz, nieważne jaki masz brzuch, jeżeli się zepniesz, ustalisz cel, będziesz działał regularnie, to dasz radę. Oczywiście to może trwać trzy miesiące, może trwać sześć miesięcy, jednym idzie łatwiej, innym idzie wolniej. Pokazuję Ci te super metamorfozy, to są najszybsze efekty, ale nawet jak one będą wolniej, to i tak będą ok. Więc to według mnie jest ważne, żeby cały czas progresować. Mam nadzieję, że te kilka szybkich wskazówek trochę Cię zmotywowały, trochę dały Ci do myślenia e, i zaczniesz sobie działać. Jeżeli chciałbyś zacząć działać ze mną, bo wiem, że no większość z Was mnie ogląda i też chciałaby coś popracować ze mną, w tym świątecznym okresie jest, są fajne promocje, więc jeżeli jesteś zainteresowany takim działaniem, wejdź sobie tam na linka, gdzieś Ci się tu wyświetli albo poniżej, zobacz sobie. To jest mega promocja, rzadko takie promocje robię na moje konsultacje, na moje produkty, plus jeszcze dodatkowe prezenty, które będą pierwszy raz od nowego roku, więc jeżeli jesteś zainteresowany, zobacz sobie, sprawdź, czy to jest coś dla Ciebie. Zacznij działać. Ta oferta jest limitowana jeszcze przez trzy dni, więc ona niedługo zniknie i nie będzie już w ogóle, więc naprawdę warto zobaczyć tam, co dla Ciebie przygotowałem. A jeżeli czujesz, że to nie jest dla Ciebie i chcesz mnie tylko oglądać, też spoko. To jest zawsze Twój wybór, Twoja decyzja i można się też zastanowić, dlaczego jest tak, że dziewięć na dziesięć osób te swoje postanowienia noworoczne, one się nie udają. Ja mogę tylko gdybać, bo nie mają odpowiedniego wsparcia, bo nie mają odpowiedniej wiedzy, bo nikt ich nie, nie pomaga, nie trzyma za rączkę, nie tłumaczy. Zawsze się pojawiają jakieś rzeczy trudne i oni po prostu wtedy odpadają.
Według mnie, jak masz te właśnie wsparcie kogoś, kto, kto ci pomaga, ja mam takie osoby wokół siebie, jak ci pokazałem w tym nagraniu. Moje bliskie środowisko mi pomaga w trenowaniu, w dbaniu o siebie, to wtedy się udaje. Więc niezależnie od tego, co teraz sobie zdecydujesz, życzę ci dobrego, dobrego okresu świątecznego, dbania o siebie, o swoje zdrowie, o swoją sylwetkę, więc wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Nie wiem, co się śpiewa. <laughs> Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wys... Kurde, pamiętam. Dawno kolęd nie śpiewałem.